Ja umiem grać, ja masz umie grać. Na czym? Na pianinie, a pianino i no i no i no i no gra.
Chłopaki, przy napadzie jest rzeź.
Gdzie jest napad?
Przy straży pożarnej są ludzie.
Do kogo bombimy?
Co?
Do kogo bombimy?
Do wszystkich.
Dobra.
Tutaj było też dwóch, to już ich położyłem.
Tam latają, tam.
Do niebieskich samochodów.
Dobra, okej.
Ja tu już leżę od 5 minut. Tam samochód jest, to do niego nawalać. Ty tak nie chodź, bo ci głowa może też czasami wystawiać. Tam za tym murkiem jest.
To tutaj widzę spokoju nie macie w tym paletu.
Wiesz co? To jest to, że 2 dni temu też było to samo. Od tyłu tutaj. Tutaj są.
Gdzie?
Ten.
Ej, tam strzela, dobra.
Chłopaki, większość już leży, dawać jeszcze na dachu kurczakownik bodajże jest ich sporo.
Radio czek.
Tamten leży już prawie. To tu już nikogo nie ma. Tam za tym murkiem już ma mało. To on nawala tutaj?
Mhm.
Do tej Bugatti bombić, czy no?
Do którego Bugatti?
Nie wiem.
Tego.
Tak, niebieskiego, tak. Wszyscy niebiescy tutaj są ogólnie. To oni rozpoczęli całą rzeź.
Co im to da?
Bo oni napad...
Bo chcą sobie KD robić.
To też, ale też dużo zarabiają na tym.
No w sumie wiem, bo...
Nie... Leży. To on nawalał do nas też.
Mi się nawet go nie chce zakuwać, bo mi się nie chce z nimi bawić.
Jak on to?
Dobra, sytuacja
No.
Nie, nie zakuwajcie.
na napadzie ogarnięta.
Nie zakuwajcie, po prostu nawalajcie.
Ja idę zobaczyć chyba dronem, jak sytuacja.
Ale mi się nawet nie chce na wcale go brać, nie?
Czemu do niego bombisz bez powodu?
Dobra, nie wiem, stoi tam. Może mieć karabin, ja go nie widzę tam. Tak się nie rusza. Może mieć na przykład heavika z bliska. W ogóle ja tam byłem, u góry, u góry. Czekajcie. A to on już leży, czy co?
Leży.
Czerwony samochód gdzieś tutaj.
Wygląda na clear.
To trzeba jeszcze przejść.
Nie lutuj.
A Zaron, a górek nie ma?
Co mówisz?
Górek nie ma?
Nie. Chyba. Nie wiem, nie patrzyłem.
Ile kaski ja tu widzę?
Ile czego tu widzisz?
Szkoda, że kas jakbym podholowywał te wszystkie samochody, tylko że nie mają mandatów.
No to cóż. No.
Tu jest jakiś napad? Tu jest jakiś napad, ty?
Proszę O ty kurwa, proszę spierdalać.
Odjeżdżasz stąd.
Liczę do trzech. Raz, dwa.
Raz.
Dwa, trzy.
No i nawet wcześniej.
Obywatelu, zgaś silnik i pozostań w pojeździe. Zgaś silnik.
Co ty kurwa lutujesz na akcji tutaj?
Patryk! Naprawkę masz? Naprawkę. Naprawki.
Nie, nie mam, nie mam.
Dwayne, masz naprawkę?
Nie mam, nie mam.
Ała!
Nie wchodź pod koła.
Nie, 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 też mam na jedną
Mafia działa na holowniku? Naprawkę masz?
Nie mam.
Bo jest jeden samochód i nie widzę rejestracji.
Nie ma, nie mam.